Nie, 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 nie. Cześć. Siemanko. Nagrywamy na kanał Matixa.
Czyli Mateuszek 17. I wiedzcie, że włożyliśmy w ten filmik dużo wprawy, więc docencie to i może dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał Mateuszek 17 i Voxin, bo Iwoxin będzie się starał nagrywać dla was filmy.
Mateuszek Matiego.
Dobrze, więc zaczynamy.
Z tej serii.
Iwo?
Co tu się stało?
Wow, co się stało?
Szybko uciekamy.
Świnia? Iwo, co tu było? Jeszcze schody? Jakieś schody tu są. Mam stone'a, wczoraj zebrałem, jak wieczorem jak wracałem.
Dobra.
Czekaj, musimy stąd uciec.
Kurde.
Musimy, czekaj, może jest tu jakiś ląd. Iwo, zauważyłem coś. Jakąś wyspę, byliśmy tak blisko niej. No nie, chodź szybko. Wiesz, gdzie to jest? Tak, spójrz z tej małej góry. Ale proszę, nic sobie nie zrób. Czekaj, popłynę tam.
Czekaj. Nie mogę wyjść.
O, Iwo!
Okej, co tam jest?
Okej, nie wiem, ale to może być jakaś baza. Nie wiem, czy ktoś tu jeszcze zamieszkiwał. Przecież niedawno się tu wprowadziliśmy. No wiesz, przecież mówili nam, jak się tu... Przecież jak mieliśmy ten...
Przecież, czekaj. No tak. To jest...
Jak mieliśmy ten domek, to przecież nic się nie działo.
Tamten domek mieliśmy. Ej, musieli to teraz zbudować.
Mieliśmy przecież, wynajęliśmy go. To niemożliwe. Nowe bloki my mieliśmy... Mamy tylko z desek. Ej, tam jest jakiś dom.
Co tam jest?
Chodźmy tam. Może coś tu będzie.
Tutaj pusto.
Pusto. No dobra, ale chodź. Lampy. Drabina chyba tam jest, nie wiem. Jakiś tunel, ale najpierw zobaczmy może, co jest w domku.
Czekaj. Zobacz, co jest w tym tunelu.
Dwie drabiny. No dobrze, ale nie wiem, czy w ogóle damy radę. Iwo. Nie, nie damy rady.
Dobra, bierz miecz.
Dobra.
Jak ktoś tu będzie...
Mamy tylko drewniane, ale musimy jakoś dać radę. Może będzie tam jakiś miecz. Nie wiem. Spodziewam się, że może być coś. Dobra.
Spodziewam się, że to jest może jakaś nowoczesna baza.
Później może to przejrzymy jakoś. Może być jakaś baza wojskowa, no nie wiem, ale Iwo, myślę, że w tych tutaj chyba nikt by nie zamieszkał. Tutaj przecież sama woda. A przecież wiesz, że tutaj chyba by nikt nie przyleciał. Może kiedyś tu ktoś przyleciał. Dobra. Zaraz się wszystko okaże, ale najpierw wejdziemy. Zaraz będę. Tu jest most. Domek nawet luksusowy.
No ładno.
No ładny, no ładny, ale jakiś dziwny dirt.
Bardzo dziwny. No patrz, dziwny, nie?
No,
O, dziwne pokoje, ale... Coś jest? Masz tam coś?
No tutaj nic nie ma.
Wow! Crafting table mamy, ale piecyk też?
Patrz, co tu jest!
Co tu jest? A w skrzynce mojej? Zbroje, miecze, obsydian. My sobie o tym tylko śniliśmy. A teraz tak no mamy na następny dzień. Nie wierzę. Iwo, musimy to zobaczyć. Co tam jest?
Co tam jest?
Jakiś tajemniczy pokój. Szybko.
Nie wiem, co to jest, ale wolę się do tego nie zbliżać.
No, takie same mam w moim pokoju. Czekaj, może to zobaczę. To jakaś magia musi być.
To nie jest jeszcze twój pokój przecież.
Wow! Ale może tu zamieszkamy, nie wiem. Przecież nasz domek jest cały rozwalony. Czekaj, może... Wow! No można tu ulepszać chyba? Nie wiem, ale musimy coś tu się dowiedzieć.
No.
Łóżka podwójne, masz tam coś innego jeszcze? Czekaj, może weźmiemy te miecze i zbroję?
To ładnie tu.
No ładnie, ładnie, ale myślę, że ktoś tu musiał mieszkać.
No.